Tak, no zobaczcie. Są otworki, są. Tu trzeba wiadomo ustawić jeszcze, nie? Tu trzeba, tu trzeba będzie wkleić. Jak już tą wkleję, to system poziomowania i krzyżyki i jazda. Najważniejsze, żeby tu się zgadzało na jednej wysokości, żeby potem fuga już szła na jednej wysokości. Także, także tak to wygląda. Tu już są położone trzy warstwy. Dolna będzie, wiadomo, czwarta. I zostaje tu kawałek. Jeszcze nie wiem, czy tu będą płytki, czy po prostu będzie to wykończone gładzią. Na ten czas tu będzie odtąd, odtąd dotąd stuwa, czyli sto centymetrów będzie na prysznic. I tak, bardzo jest ważne, wiadomo, żeby ta ściana płaszczyzna, ta ściana płaszczyzna była w pionie. Wiadomo, tutaj jak jest prysznic, dochodzi taka listwa metalowa, yy, ozdobna. Ona po prostu trzyma potem szybę i dobrze jest, jak ona jest, dobrze jest, jak ona fajnie przylega. Zobaczcie. Tu gdzieś w tym miejscu będzie szła ta listwa. To ma być tak, żeby wiadomo tutaj ładnie, równiutko szło, bo jak tu będzie dolegała listwa, żeby to ładnie wyglądało. Wewnątrz się wykańcza najlepiej silikonem, ponieważ przy myciu czasami bywa tak, że woda prze, przesiąkała, przechodziłaby tu i kapałaby gdzieś tam na zewnątrz. No co, systemem. Systemem to idzie fajnie, bo można sobie tutaj przytrzymać ładnie, szybko. Fuga taka sama wszędzie dwa i pół. No. Trochę tak to wyszło. A więc tak, mamy kolejny dzień. Tu już przeschło, część klipsów zdjąłem. Już przygotowałem sobie tutaj listwy na tą warstwę. Wiadomo, sobie musiałem tu wszystko przesunąć na tą stronę. No i teraz tak. Listwy są od, już w poziomie ładnie, według wcześniej ustalonego poziomu według lasera. Także tu wszystko się będzie zgadzało, łącznie z zabudową kibelka. No i tak, zobaczcie. Tak jak pokazywałem wcześniej, gdzie tu była opaska, już wszystkie płytki sobie tu dotąd położyłem. Czyli jakby ta warstwa już jest. Tutaj, która miałaby być. Tutaj cięte pod kątem są. Więc będą parapety. I tak, no zobaczcie tutaj o, coś takiego. No i tutaj potem wiadomo podłoga i cały dół wtedy będzie położony. Dużo docinania, ale cały czas do przodu. Także tak to wygląda. Trzymajcie się. Cześć.